Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem yy, zajmiemy się zjawiskiem, które umieściłem pod takim słowem, nie wiem, czy ono jest poprawne, to trochę neologizm jest, ale yy, określimy to zjawisko mianem bezpieczyzmu. Chodzi o takie doktrynerskie podejście do kwestii bezpieczeństwa. Oczywiście jak to w doktrynie definiowanego różnie zależnie od potrzeby tych, co mają władzę i wpływ na ludzi. Chodzi ogólnie o to, że obecnie, co mieliśmy do czynienia z tym podczas cyrku z małym chińskim przyjacielem, wielu ludzi z tego względu, że żyje się dobrze i nie ma żadnych poważniejszych trosk, zaczyna wymagać od świata ich otaczającego, w tym także od rządzących, od innych jednostek ludzkich im towarzyszących, takiego stanu rzeczy, w którym wszystko jest bezpieczne. Nic im nie grozi, nic nie jest właśnie szkodliwe i tak naprawdę chyba oni oczekują, ci ludzie, którzy ulegli temu bezpieczyzmowi, czyli temu doktryny, doktrynerskiemu podejściu do pojęcia bezpieczeństwa, chyba oczekują, że będą żyli wiecznie w takiej niekończącej się szczęśliwości, co jest oczywiście głupotą. Jeśli takie coś ma miejsce, jeśli jeszcze takie coś się propaguje, to wiadomo, że rządzący, ci jawni oraz ci skryci, co są za tymi jawnymi, na pewno to wykorzystają, ponieważ jest to irracjonalne zachowanie, a irracjonalne zachowanie wiadomo, że jest łatwe do wykorzystania w celach manipulacji ludźmi. Gdyż człowiek przestraszony, kierujący się emocjami, jest łatwy do manipulacji. W związku z tym widzieliśmy właśnie przez dwa, dwa i pół roku szaleństwa z małym chińskim przyjacielem yy, kompletne pogrywanie strachem i pogrywanie najniższymi ludzkimi emocjami typu jedź do Bergamo, sąsiadka też zmarła, ale nikt w zasadzie tej sąsiadki nigdy wcześniej nie widział, ale wszyscy o niej mówili. Nawet nie wiadomo, czy istniała, czy yy, młodzi też umierają, tylko tych młodych też nikt nie widział, albo inne takie, bardzo emocjonalne i wszędzie się o tym mówiło. I wielu ludzi właśnie ulegało tej panice i domagało się od rządów coraz to nowych rozporządzeń, coraz to nowszych akcji, które oczywiście w praktyce ogranica-, ograniczając nasze prawa i wolności, miały na celu rzekomo zapewnić nam bezpieczeństwo.
Wszystko było robione w ramach zapewnienia ludziom bezpieczeństwa i dbania o ich zdrowie. Już mówiono, jeden zgon jest, żeby uratować jedno życie, zarżniemy całe gospodarki, zrobimy miliony bezrobotnych i głodnych, ale uratujemy jedno życie, a to, że umrą z powodu głodu i e, niestabilności gospodarczej, to nikogo nie obchodziło. W związku z tym mamy już kompletne rozbieżności między rzeczywistością a tym, co się mówi, więc mamy doktrynerstwo w imię bezpieczeństwa, dlatego nazwałem ten termin tak zwany, e, nazwałem ten termin, tak jak powiedziałem na początku filmu, bezpieczyzmem. Obecnie y, kolejna faza bezpieczyzmu u nas w kraju polega na tym, że zaczyna nam się wmawiać, że w dwa tysiące dwudziestym ósmym czy siódmym będzie jakiś atak Rosji na Polskę. No tak, już widzę, jak na Kremlu i na Łubiance nasi dziennikarze czy politycy mają dostęp do dokumentów. Najpierw trzeba by było czytać po rosyjsku, w co wątpię, żeby duża część z nich umiała, nawet jakby mieli ten dostęp. Ale już widzę, jak mają ten dostęp i wszystko wiedzą, co towarzysze na Łubiance czy na Kremlu mm, sobie planują. <laughs> No oczywiście jest to typowe straszenie ludzi przy jednoczesnym zaniedbywaniu wszystkich mechanizmów obronnych, zaniedbywaniu szkolenia społeczeństwa do obrony kraju i samego siebie, przy jednoczesnym rozdawaniu sprzętu na lewo, na prawo Ukraińcom, którzy stają się dla nas coraz bardziej większym zagrożeniem gospodarczym, zwłaszcza w kwestii rolnictwa, a także i ludnościowym, gdyż sfrustrowani Ukraińcy, bo ich kraj jest roztrzaskiwany i rozgrywany, ich frustracja zwróci się przeciwko nam, a rząd Ukrainy oczywiście kopie nas w podbrzusze, gdzie tylko może, bo chce się jeszcze przylizać, zwłaszcza Niemcom, bo myśli, że coś zyska. I tak to się kończy, kiedy doktrynersko się podchodzi do pewnych zagadnień i mamy kolejne właśnie podejście doktrynerskie do bezpieczeństwa, tym razem nie tyle zdrowotnego, ale geopolitycznego, że wmawia się nam, że Ukraińcy walczą za nas i w związku z tym musimy im wszystko oddawać i niemalże skórę z siebie ściągać i na nich nakładać, bo im już wszystkiego brakuje. No wiadomo, że jak ktoś nie ma argumentów racjonalnych, żeby coś wytłumaczyć, ucieka się do doktrynerstwa. W związku z tym powinniśmy się przeciw temu bronić i to, co zawsze mówię, e, organizować się, tłumaczyć, naciskać na rządzących, by e, tych jawnych, tych skrytych prze, przez tych jawnych, e, żeby nie kontynuowali szkodliwej dla nas polityki, plus szkolić się w samoobronie.
Szkolić się w organizacji, w, sa- w samopomocy, gdyż musimy pamiętać, dlatego właśnie bezpieczyzm jest doktryną, rząd, jaki by nie był, nie jest twoim przyjacielem. Ktoś rządzić musi w tym układzie, a my powinniśmy robić wszystko, żeby tym rządzącym patrzeć na ręce, patrzeć na ręce i kiedy robią coś złego, im po prostu po tych rękach walić. Walić ich po prostu po tych rękach, żeby nie zrobili więcej złego niż narobili do tej pory. To nie są nasi koledzy, to nie są nasi przyjaciele, a nasze bezpieczeństwo nie jest ich celem. Bezpieczyzm jest niebezpiecznym doktrynerstwem, jak każde inne doktrynerstwo, tak jak sanitaryzm. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.